Siemano wszystkim, z tej strony Daniel w odcinku informacyjnym. Tak, jest to odcinek informacyjny, w którym powiem o tym, że zapowiadam nową serię na moim kanale. Będzie to Q and A, tak, czyli Zapytaj Precla. Możecie, Zapytaj Daniela, zobaczę jeszcze. Piszcie sobie swoje komentarze i swoje pytania, jakie macie do mnie. W nawiasie piszecie P, a potem piszecie swoje pytanie, a ja będę w kolejnych filmach na to odpowiadał. Eee, to oczywiście ja, ja nie będę brał jakieś, jak zobaczę, że tylko kilka pytań jest, to nie będę je zaraz y, brał i w krótko, parosekundowy filmik robił, że odpowiadam na nie. Ja sobie poczekam, mi się nie spieszy, po prostu już możecie pisać swoje pytania do mnie, a ja będę w kolejnych filmach odpowiadał na nie. E, oczywiście będą się pojawiać filmy z innych serii, szykujcie się, za parę dni już ben-, za parę dni będą już wrzucone, więc spodziewajcie się ich na moim kanale. To był taki krótki filmik i co? Widzimy się kolejnym razem. Najka!